Swoją karierę z boksem zawodowym kończę, także to będzie ostatnia moja walka, ale nie zamierzam odpuszczać i nadal będę trenował, bo, bo kocham to robić, lubię to robić. Od, od dwudziestu ośmiu lat już to, to robię. Moją przygodę z boksem zacząłem w wieku jedenastu lat, ważąc trzydzieści sześć kilo miałem pierwszą walkę. Później przyszedłem do Olimpii Poznań, gdzie boksowałem w lidze trenera Zdzisława Nowaka, zresztą mojego drugiego ojca, tak go nazywam, ponieważ wiele w życiu mi pomógł, wiele, wiele jemu zawdzięczam. W dwa tysiące pierwszym roku podpisałem kontrakt zawodowy, gdzie stoczyłem sześćdziesiąt cztery, to będzie chyba sześćdziesiąta piąta walka teraz. Też mam propozycję od trenera Zdzisława Nowaka, żeby, Nowaka, żeby prowadzić treningi młodzików, żeby, żeby tych młodych chłopaków szkolić. Podejmę decyzję jakoś już po walce, że na spokojnie sobie usiądę, rozmyślę to i, i być może podejmę taką decyzję. Myślę, naj-, najważniejsza walka w moim życiu to była też zdobycie z tego zawodowego mistrza Polski w boksie zawodowym. I też wygrana z Rafałem Jackiewiczem, chociaż w następnej walce się zrewanżował, po wyrównanym pojedynku, ale to myślę, że to są takie najważniejsze walki, które, które stoczyłem. Pierwszy okres przygotowań y, zacząłem w, w, na siłowni w fabryce formy Greenpoint pod okiem trenera Krzysztofa Markuszewskiego. Naprawdę robi dobrą robotę, rozpisał mi treningi i prowadzi mi te treningi. Można śledzić także jego fanpage, trener Krzysiek C F. Już zostało mi dwa tygodnie tych, tych treningów siłowych, później przechodzę na, na salę bokserską, gdzie pod okiem trenera Roberta Matołki będziemy już ćwiczyć typowo bokserskie akcje na workach, na tarczy i tym podobne. No wielu, wielu ludzi mi mówi, że jestem podobny do mistrza Abrahama. Parę takich akcji było na lotniska, na przykład byłem, wracałem gdzieś z walki, czy to z Londynu, czy, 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 czy z Niemiec. Na lotniskach ludzie mnie zatrzymali, zaczepiali, chcieli, chcieli robić sobie ze mną zdjęcia, bo myśleli, że, że to jest Arthur Abraham, ale oczywiście <laughs> nie zaprzeczałem. Dopiero później jakoś wyjaśniałem, że to nie ja, ale zdjęcia były wstrzyknięte, także było parę takich akcji właśnie gdzieś tam przez pomyłkę mnie chcieli ze mną robić sobie zdjęcia. Zapraszam wszystkich do hali Arena osiemnastego lutego na moją ostatnią walkę pożegnalną. Myślę, że wszyscy licznie przybędą, naprawdę jest forma zrobiona, będzie sto procent.
Bilety na galę Poznań Fight Night dostępne na stronie eventim kropka p l.